Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, siódma trzydzieści, wasz codziennik marketingowy. Cześć Bartek.
Cześć, dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry Krystian, dzień dobry Agnieszka i dzień dobry ci, którzy jeszcze nam dzień dobry nie napisali. Bartek, co ty znowu taki uśmiechnięty?
Ja zawsze jestem uśmiechnięty, jak przychodzi weekend i pomyślę sobie, że będzie nam dane znowu ze sobą rozmawiać, prze, wymieniać się poglądami, być może czasami przekrzykiwać, no to to jest coś fantastycznego. No.
To chyba ty krzyczysz. O, i dzień dobry Marta, tej pani to już z nami dawno nie było, więc muszę też specjalnie przywitać.
To może ten wczoraj ten clickbaitowy tytuł, który dałem na naszej grupie codziennika, że czternaście dni i, i no i, i co dalej?
Odliczanie ruszyło. Odliczanie ruszyło. Bartek, czyli sugeruję, że tak zawsze się uśmiechasz, kiedy w weekend musisz wstać na codziennik zamiast spać, tak?
Znaczy dla mnie to jest dzień jak co dzień, także naprawdę, no, czy, czy to weekend, czy nie weekend, to dla mnie to jest dzień jak co dzień.
No, no tak. Z
Ja wstaję i poszukuję tego idealnego dnia, idealnego...
Jego dnia w idealnym marketingu z idealnym marketingowcem. Tak tylko uprzedziłem, że coś chciałeś powiedzieć.
O właśnie. O właśnie, o właśnie. A jeżeli nie idealny, no to co najmniej bardzo dobry, żeby on był bardzo dobry, a jak już nie może być bardzo dobry, no to żeby już dobry na koniec, to już, no, żeby, no żeby było po prostu.
Widać, widać tutaj wykładowcę akademickiego, już lecimy po stopniach, czyli dostatecznego nie przyjmujemy, tak?
<laughs> Nie, nie, za dużo ich wystawiłem w ostatnim semestrze.
No dobra, to jak Bartek rozpoznać tego dobrego marketera? Bo już, wiesz, już dwie minuty minęły, no przejdźmy do konkretów.
Ale wiesz, wiesz co, to jest, wiesz co, no to jest, to jest moim zdaniem bardzo fajny temat, który coraz to częściej gdzieś tam przemyka przez przeróżne podcasty i tutaj chyba też my nie jesteśmy tacy, my polecamy. Mariusz Łodyga wraz z Karoliną Łodygą, najnowszy odcinek podcastu właśnie, gdzie dyskutuje się o, o idealnym marketerze i zadaje się fundamentalne pytanie, czy taki w ogóle funkcjonuje. I wydaje mi się, że ten temat jest o tyle szeroki, że nie ma jednej odpowiedzi. Znaczy to, co mówi jeden autor, nie oznacza, że jest to, z mojej perspektywy to przynajmniej tak wygląda, że jest to pewien, no, taki, taka gama już wyczerpana, bo tych zmiennych jest bardzo dużo, no bo sam Michał też wiesz i, i masz pewnie no, statystycznie na potrzeby naszej rozmowy, załóżmy, że raz w tygodniu taką sytuację, gdzie dawane jest ci do zrozumienia wśród klientów, że ktoś chce idealnego, świetnego marketingu za zero złotych, ale dającego milion przychodu miesięcznie. A co za tym idzie? No jeżeli chce takiego marketingu, no to wybiera idealnego marketera do zrobienia tego wyniku. No i w, no właśnie, wtedy zaczyna się albo, albo problem, bo, bo musimy dać do zrozumienia, że sorry, ale idealnego marketingu, a co za tym idzie idealnego marketera nie ma, albo no powiemy, trafiłeś panie na najlepszego marketera na rynku. E, oczywiście przy okazji dam trzy razy więcej w ofercie, no ale przecież jestem idealny, więc ja mogę sobie na to pozwolić. E, I to są takie rozterki też w ogóle, jeżeli wy macie swoje zdanie na ten, na ten temat, to piszcie w komentarzu, czy po prostu idealny marketer, czy bardzo dobry no, marketer istnieje i czym on mógłby się charakteryzować, bo właśnie co do charakteryzacji, czy jakichś cech, nie wiem, eksperckości, et cetera, to ja też nie wiem do końca, co brać pod uwagę, bo sam wiesz, jak, jak szeroka to jest branża pod kątem umiejętności, pod kątem doświadczenia, pod kątem specjalizacji. I teraz, która specjalizacja jest no lepsza, która no, no gorsza, która daje więcej argumentów do tego, żeby móc powiedzieć, że ten marketer jest, nazwijmy to, idealny, a która nie. No to jest tutaj mnóstwo tego.
Znaczy, wiesz, to trudno, tak, tak naprawdę jak mówisz, nie ma czegoś takiego jak idealny marketer, czy marketingowiec, bo nie jak się mówi. A jeszcze mały disclaimer. Dzień dobry Iza, bo Izę trzeba zawsze przywitać, ja tak uważam i zawsze to będę robił nawet w środku naszego live'u. Wracając, e, idealnego nie ma, ale możemy spróbować rozpoznać dobrego. Czym się moim zdaniem cechuje dobry marketingowiec? No to przede wszystkim spędza więcej czasu na pracę dla klientów niż dla siebie, jeśli chodzi o marketing. Dobrego marketingowca można rozpoznać po tym, że bardzo rzadko wrzuca śniadania na Instagrama. To jest jeden, moim zdaniem, bardzo ważny podpunkt. Bardzo mało kręci głupich filmików na TikToku, jak już to merytoryczne. No i trzecie, pracuje, więc ciężko go złapać ogólnie, nie? Czyli na przykład jak jest marketingowiec, który odbiera telefon po pierwszym połączeniu, to prawdopodobnie nie jest dobry, bo nie ma co robić. Tak po prostu. Więc. A teraz Do bardziej, <laughs> bardziej poważnych tematów, <laughs> bo widzę, że cię rozbawiłem, Bartek, więc wiesz, już trzeba, trzeba przejść do merytoryki. Ale tak całkiem serio, to, to, to trochę powiedziałem to w prześmiewczy sposób, ale to jest w tym ziarno prawdy ogólnie, bo faktycznie dobry marketingowiec to jest ten, który chwali się wynikami swoich klientów, a nie wynikami swoimi, czyli ile ja wyciągnąłem, ile moje posty mają zasięgów i tak dalej, i tak dalej, ile mają komentarzy, bo dla niego ważniejsze jest to, jakie materiały mają jego klienci.
Nie no.
Dobry marketingowiec to taki, który pokazuje wyniki, tak? Kiedy go pytamy o to, jak to się tam działo, no to nie ma problemu z tym, żeby pokazać konkretne wyniki, a nie na przykład powiedzieć, że dobre zasięgi równa się więcej klientów, równa się więcej zarobku, bo to nie są wyniki, tak? To jest, jak ktoś wam coś takiego mówi i nie chce wam pokazywać wyników, to znaczy, że nie jest dobrym marketingowcem i nie może się zasłaniać żadnymi N D K-ami, żadnymi tutaj umowami podpisanymi. Znaczy oczywiście wiadomo, jak ktoś pracuje dla dużej państwowej spółki, no to raczej nie pokaże pewnych wyników, ale może pokazać pewne, <laughs> pewne rzeczy, które zasugerują, że robi dobrą robotę, tak? I jeśli na przykład chwali się case study, w którym pokazuje pewne rzeczy, jeżeli jego klienci o nim mówią, jeżeli jego klienci są na przykład nagrywają chociaż wideo opinię, to jest duża szansa, że to jest dobry marketingowiec. I co moim zdaniem jest kolejną rzeczą, którą jest dobrym marketingowcem, to jest taka osoba, która sama nie robi wszystkiego. To jeżeli ktoś szuka kogoś, kto zrobi mu wszystko, czyli poklepie posty na Facebooku, zrobi fotę na Instagrama, a przy okazji poprawi WordPressa, to szuka wirtualnej asystentki, a nie marketingowca. I teraz kolejną rzeczą jest to, że znowu, tak jak to powiedziałeś, tak, w przypadku marketingowca to mamy wielu marketingowców, mamy ludzi, którzy zajmują się szeroko rozumianym digitalem, chociaż to i tak jest szeroko, ale tego zwykle sami nie robią, oni tym digitalem zarządzają, patrzą bardziej z perspektywy strategicznej w tym zakresie, a nie wykonawczej. Ktoś, kto zajmuje się Facebookiem, to pewnie robi dobrze Facebooka, ale będzie trudno znaleźć osobę, która dobrze będzie prowadziła firmowego Facebooka, TikToka i Instagrama, szczególnie że w przypadku większych profili to do samego Facebooka często potrzebne jest kilka osób i tak samo jest z dobrze prowadzonym i dużym Instagramem, więc też dosyć najczęściej wąska specjalizacja, to może być oczywiście specjalizacja strategiczna, to może być specjalizacja w reklamach, to może być specjalizacja w różnego rodzaju właśnie tych poszczególnych kanałach, tak, czyli czy TikTok, czy X, to, to dzisiaj nie umiem się przyzwyczaić do naz-, nowej nazwy Twittera, czy LinkedIn. Natomiast też warto pamiętać o tym, że jednak dobry marketingowiec będzie też trochę wiedział o każdej z tej branży, ale będzie, nie będzie się w każdej z nich specjalizował. Czyli innymi słowy, jeżeli ktoś przyjdzie do takiej osoby, która załóżmy, że nie zajmuje się S E O, to opowie mu, jak to S E O działa, bo będzie wiedział, jak będzie działało to S E O w przybliżeniu, ale odeślę go do firmy, która się tym zajmuje. W wielkim skrócie, tak? Czyli przybliży temu klientowi pewne rzeczy, ale sam tego już nie zrobi. To moim zdaniem to są takie wyróżniki osoby, którą można uznać za właśnie dobrego marketera. No i kolejną rzeczą jest to, że dobry marketer ci nie powie, że za trzy miesiące, panie, wynik będzie taki, bo on tego nie wie.
Bo nawet na danych historycznych można zbudować pewne rzeczy, natomiast to nigdy nie będzie miało przełożenia jeden do jeden w stosunku do akurat twojej usługi, twojego produktu i twojej firmy. Więc jeżeli ktoś powie, że może być tak, zrobimy to, taka jest droga, trzeba zrobić to, a jeżeli ktoś ci powie, że w ciągu dwóch tygodni nie wiadomo, co się wykręci, to już w ogóle bym uciekał, bo ten dopuszczający to już jest za wysoka ocena. Co, Bartek?
Ojeju, ty tutaj tyle tematów, znaczy tyle wątków słusznych poruszyłeś, że ja już tak, ale teraz sobie <clears throat> w głowie analizuję to moją odpowiedź i gubię się, no bo, no bo wszystkie te rzeczy są bardzo ważne. Znaczy bez wątpienia i to, co jest najważniejsze, to jest to, co powiedziałeś na początku samym, to znaczy um, dobry marketingowy, dobry, tak, dobry marketingowiec nie ma za dużo czasu.
Śniadanie na Instagramie.
Ja nie mówię, że nie ma w ogóle czasu, bo to oczywiście też powiedzmy, bo bylibyśmy hipokrytami, gdybyśmy nie powiedzieli, że też to, co my robimy, to jest jakaś forma no, marketingu naszego. Natomiast jeżeli ma za dużo czasu na własny marketing albo więcej czasu poświęca na własny marketing niż na marketing klienta, chociaż z drugiej strony zaraz ci powiem, że definicja klienta dla niektórych jest też bardzo ciekawa, tych marketingowców. Jeżeli nie,
Bo oni są swoimi pierwszymi klientami, tak tylko się wtrącę.
nie, nie, dla nich klient to jest, dla, znaczy to tak, ale dla nich klient to jest uczestnik szkolenia.
Bo to już słyszałem.
To są dla nich klienci.
A, okej, okej.
Klienci. Ja, ja, ja mówię, no bo taka szybka tego dygresja. Raz no, rozmawiałem z takim jednym powszechnie uważanym za bardzo dobrego, nie wiem czy idealnego, albo bardzo dobrego no, marketingowca. Wiem, co on robi i dyskutujemy tak. No i ja wspomniałem o tym, wiesz, no ja bym też to zrobił, to szkolenie, albo nie, ten, ten no, kurs online'owy, ale ja nie mam czasu na to, bo mnie klienci korkują i tym podobne i, i nie mam czasu. A on mi mówi takie coś, no ale przecież ja mam też klientów i też to robię. Ja mówię, a jakich ty masz no, no, no klientów? No wiesz co, co tydzień mam jeden dzień co najmniej szkolenia, dwóch, to klienci są. Ja mówię, a no tak, no tak. No dobra, to tak tylko wtrącenie. Natomiast rzeczywiście, jeżeli ten marketingowiec bardziej patrzy na swój marketing <clears throat> niż na marketing klienta, to jest już to coś podejrzanego. To jest A. B. I to jest w ogóle też fajne, to, to co powiedziałeś o tym, w cudzysłowie, chwaleniu się sukcesami klienta. To pokazuje też taki trochę, taką trochę pokorę i, i brak takiego ego, że tak powiem, no marketingowca, bo nie chwalę się sobą, tylko chwalę się kimś innym. Natomiast wtedy ci idealni marketingowcy powiedzą ci tak. No wie pan co, no niestety nie mogę ujawnić mojego klienta, ponieważ podpisałem z nim N D A, no i no niestety no nie mogę. Także <laughs> to jest też tylko taki, taka dygresja, jak, jak obchodzone są tego typu elementy. Natomiast
Ale wiesz, ale tak tylko muszę tutaj wtrącić, nie? Bo ja rozumiem, że nie można w, w wszystkich wyników pokazywać i o wszystkim mówić, ale jest to trochę zabawne, kiedy okazuje się, że nagle z wszystkimi klientami mamy podpisane umowy i żadnego wyniku od iluś lat, jak się zajmujemy marketingiem, pokazać nie możemy.
no tak, no bo ze wszystkimi masz no, podpisane N D A.
Nie? To...
Nie, <laughs> teraz w ogóle do głowy mi przyszło te wszystkie posty, które w ostatnim tygodniu, Michał, tobie też przesyłałem, tych przepięknych, świetnych no, marketingowców, którzy po prostu rozpływali się nad sobą i nad własną boskością. Osoby, które dokładnie śledzą to, co się dzieje no, na LinkedInie, to na pewno wiedzą albo przynajmniej kojarzą te osoby, które po prostu...
A jak nie, to Bartek też może, może wam wysłać posty.
A jak nie, to też mogę wysłać no, <laughs> link, ale to tam jest znowu takie małe wtrącenie. <clears throat> Więc, więc bez wątpienia to ma tutaj miejsce, ale ja powiem też coś innego. <clears throat> To jest rzecz, na którą zwrócił właśnie uwagę Mariusz w podcaście, z którym ja się, znaczy z czym ja się zgadzam, bo to jest tak, my pastwimy się trochę nad tymi marketingowcami, którzy uważają, że są idealni, natomiast duża część, jeżeli to tak można określić, winy jest po drugiej stronie, czyli po stronie na przykład firmy, która zatrudnia tego idealnego marketingowca i uważa, że jest idealny, to znaczy nie jest stawiane przed nim wymagania K P I, znaczy już nawet nie mówię o, o K P I, ale wymagania. <clears throat> Czyli w, oczywiście w zależności od branży, z którą mamy do czynienia, od produktu i tym podobne, bo firmy, kiedy zostaną kupione przez ten marketing, tego marketingowca, uważają, że on jest po prostu tak idealny, że on zrobi wszystko, tak jak powiedziałeś, wie dokładnie, co zrobić, zna branżę, zna specyfikę, zna nasze cele, zna to, co my chcemy osiągnąć, więc generalnie od niego nie można za dużo wymagać, bo to jest idealny marketingowiec.
I porzucane są wszelkie tego typu działania. No i na koniec, summa summarum, kiedy przychodzi już moment tego swoistego sprawdzam, no to się okazuje, że halo, halo, ale coś tutaj no nie działa i mamy pretensje do całego świata, ale nie mamy pretensji do siebie. Więc jeżeli mówimy w ogóle o idealnym marketingowcu, chociaż to słowo moim zdaniem jest tutaj bardzo nie na miejscu, to moim zdaniem, żeby kogoś nazwać dobrym marketingowcem, czy bardzo dobrym marketingowcem, to trzeba zestawić go właśnie z tymi celami, które zostały przed nim postawione. I to jest naj, najbardziej obiektywny, moim zdaniem, wskaźnik, który zmiecie z powierzchni ziemi to wszystko, o czym powiedzieliśmy, czyli te marketingi, tych, tych marketingowców, te wspaniałe zdjęcia, występy na, na TEDxach, na I Love Marketing, przepraszam, że robię teraz no reklamy, et cetera. To wszystko zmiecie, bo właśnie będzie ten no, moment, te, ta taka przysłowiowa kartka papieru, na którym są spisane jakieś tam rzeczy, no i albo odhaczone na zielono ptaszek, albo na czerwono, że, że tak powiem, koniec.
Tak.
I, i to jest moim zdaniem też właśnie ten element, o, o którym my nie możemy zapominać, że ta druga strona, czyli osoby, które, obojętnie czy firmy, które chcą marketingowca, czy osoby, które kupują, nie wiem, kurs online'owy od tej osoby, czy cokolwiek, że jest ten moment na sprawdzenie tego. Albo, albo tak jak ty mówisz, jeżeli dany no, marketingowiec będzie mógł, a ja też uważam, że to nie jest nic takiego tajemnego, żeby powiedzieć, że współpracuję z, z firmą X, albo moim klientem jest imię, nazwisko.
Z firmą, jak, jak współpracujesz z firmą X, to współpracujesz z całkiem dużą firmą na dzień dzisiejszy.
O kurde.
No, no widzisz, już teraz musisz się pilnować.
<laughs> Ty, słuszne, słuszne.
Musisz się pilnować.
Współpracuję z firmą Y na przykład, to, no to, to już coś o mnie mówi. Ja, znaczy, to już przynajmniej jest jakiś sygnał, bo to, że ja z nią współpracuję, to nie wiadomo na, po pierwsze na jakich zasadach, a po drugie jakie są moje zadania.
Tak.
Więc, więc moim zdaniem to jeszcze trzeba tutaj dodać do tego, co ty powiedziałeś, czyli, czyli właśnie ten taki element, ta cegiełka drugiej strony, żeby móc powiedzieć, że właśnie dany marketer jest, jest no, no bardzo dobry, no, albo inaczej, zna się na swoim fachu.
Otóż to i też jeszcze, i to też mówiliśmy już kilka razy w codzienniku, na temat tego, do czego ten marketer właśnie będzie nam potrzebny, tak? To co ja powiem do końca, tutaj jeszcze od strony takiej tematycznej, czyli czy do Facebooka, czy do digitalu, ale pamiętajmy o tym, że tutaj też to się gdzieś tam rozgałęzia i jeżeli przykładowo celem firmy jest pozyskiwanie leadów, no to szukamy kogoś, kto będzie się zajmował lead generation, tak? Jeżeli ktoś będzie chciał konkretnej sprzedaży, a nie budowania marki, okej, mamy różne zdania na ten temat i ja też tutaj bym mógł na ten temat sporo opowiadać, no to będziemy szukać kogoś od performance'u, tak? A jeżeli chcemy zbudować markę, no to będziemy szukać kogoś, kto będzie budował brandy albo jakiegoś brand managera po prostu. I to też warto wziąć pod uwagę, kto po prostu w jakiej działce się nawet w tym zakresie specjalizuje. No bo potem może być trochę dziwnie, kiedy damy komuś, kto zajmuje się wynikami konkretnie albo leadami i powiemy, ale ty, słuchaj, czemu nam nie prowadzisz Facebooka? No bo w sumie moim zadaniem jest dostarczanie leadów, a nie prowadzenie Facebooka i znam inne metody, tak? I wcale by to nie było jakimś super zdziwieniem, tak? Więc też pamiętajmy o tym, że nie można wymagać od kogoś tego, że będzie robił po prostu wszystko, bo ma też konkretne zadania przede wszystkim, więc tak jak powiedziałeś, no nie ma czegoś takiego jak idealny marketingowiec, ale jak najbardziej można zakwalifikować na dobrego i bardzo dobrego. Tutaj do tej kategorii na pewno możemy zaliczyć Mariusza i Karolinę Łodygów, tak, którzy są jednymi z lepszych strategów marki w tym kraju, jeżeli nie naj. No i właśnie czym się cechują? No pracują.
Czym się cechują, że i to akurat będzie bardzo duży komplement, to, to co powiem, że ich nie widać. Po prostu, że ich nie widać.
Dokładnie tak, dokładnie tak, dokładnie tak.
To jest najlepszy komplement.
Firmy wiedzą, tak, firmy wiedzą, gdzie ich szukać.
I to jest najlepszy komplement.
Firmy wiedzą, gdzie ich szukać, materiały są merytoryczne, jest bardzo mało rozrywki w ich, ich komunikatach i w ogóle to jest moje... A, no i widziałeś ich kiedyś na jakiejś konferencji? Bo ja chyba nie.
Tak, i jeszcze, <laughs> jeszcze i kolejny komplement, jeszcze kolejny komplement, taki przewrotny trochę, to znaczy, że mają niewielką liczbę lajków.
<laughs> Skojarzyć. Tak, tu się zgadzam, tu się zgadzam.
To jest, to jest może, to jest może przewrotne, ale, ale tak naprawdę jest, że doszliśmy do, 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 do takiego porównania, że em, stopień eksperckości y, bardzo często określa ilość lajków i im bardziej w dół, tym znaczy, że to jest bardziej ekspert.
Okej. Tak. To taka, taka lajkoza się nam zrobiła we wszystkim, nie? O, to nowe określenie, tak.
Lajkoza, tak, ale to już jest osobny temat. Znacie nasze zdanie i pewnie część z, z nas, z was nas hejtuje za to i, i, i stwierdza, że po prostu nam jest żal i jesteśmy po prostu zazdrośni i teraz chcemy tych ludzi hejtować. No, także przyzwyczaiłem się już do tego.
Po trzystu po trzystu pięćdziesięciu dwóch odcinkach, Bartek, to już raczej warto, chyba dużo można o nas się dowiedzieć. Dobra, dobijamy, dwadzieścia minut przekroczone, także słuchajcie, jeżeli uważacie, że ten odcinek był wartościowy, to zachęcamy i zapraszamy do zostawiania łapek w górę na YouTubie. Ci, co oglądają na LinkedInie, to polecajek na LinkedInie i lajków na Facebooku.
Bardzo będzie nam miło z tego powodu, bo chcemy, żeby ten materiał docierał do innych osób. Oczywiście autopromocja. Chwilę temu Bartek nam wbijał szpilę na temat lajków, więc my teraz też o nie poprosimy, bo zależy nam na czymś, na czym też wbijamy szpilę, czyli na zasięgach. <laughs> Ale jak tego nie zrobicie, to też w porządku. Fajnie, że z nami jesteście i też wam za to dziękujemy, bo to jest weekend, więc życzymy wam udanej soboty.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia już jutro o siódmej trzydzieści.